Masz wnuczek.
Wyczek? Co?
Wnuczek, dziadek i wnuczek, kurwa, no tak.
Pierwszy koncert z trasy artbrut odbył się właśnie w Katowicach.
Pierwszy koncert w Katowicach zagrałem w roku dwa tysiące.
Zobaczymy, co się będzie działo.
Czekam na to i no myślę, że będzie ogień.
Spodziewam się bardzo wiele.
Podnieście ręce wszyscy! Za naszą wolność, naszą muzykę, za wszyscy! My, ukryty w mieście krzyk, wszyscy! My, ukryty w mieście krzyk, wszyscy! My, ukryty w mieście krzyk, wszyscy! My! Teraz my! My, ukryty w mieście krzyk, wszyscy! My! Wszyscy! My! Wszyscy! My! Spodek wszyscy!
Problem zaprasza.
Daj lub. Na ulicy mam nightclub, blanty kręcę jak kite loop. Sy podjeżdżam do drive-thru, świnie mówią mi artbrut, robi mi body art crew. Pijemy potem blunt szluk, starczy zawsze mi na dwóch. Oczy kurwa mać jak trup, znów robimy se
Fight Club do kamer.
W linijce kocham, to nie moje misiu.
Przejebane.
Kurwy świecą tu kontrastem zamen. S dziewięć w ścianę, ja zasypiam wraz z ekranem.
Weź se rozkmin, kto tu trzęsie tym słoikiem pełnym mrówek. Nie szarp klamek na zakręcie, w pełnym pędzie tych taksówek. Kto ma duszę, ten ma szczęście, ale nie ma też wymówek. Podnieś teraz swoje ręce. Jest nas więcej niż tych kurwa. Jak tańczymy, to trzęsie się ziemia. Jak idziemy, to z nami tu. Jak płyniemy, to przez ocean. Jak nie wyjdzie, wbijamy chuj.